A?
Zabawkowy kącik Rufusa Kłopotka. Dziś mamy zamiar zrobić ważkę z patyczków do lodów.
Hurra!
Będziemy potrzebować trzy patyczki, klej, brokat i cekiny, czyścik do fajki, kawałek nici i sztuczne oczy.
Ekscytujące!
Zaczynamy od sklejenia patyczków. Możecie je wcześniej pomalować, jeśli chcecie.
Dobra myśl!
Nanosimy klej na patyczek, który będzie ciałem.
Klej, klej, klej.
I dołączamy do niego dwa skrzydła. Umieszczamy je bliżej końca, który będzie stanowił głowę ważki. W ten sposób. Widać dokładnie, z której strony jest głowa ważki, a z której jest odwłok. Teraz zajmiemy się oczami. Nałóżcie krople kleju i dociśnijcie do głowy.
W porządku.
Sztuczne oczy można kupić w sklepach hobbystycznych.
Bułka z masłem.
Ale jeśli akurat ich nie macie, możecie je wyciąć z kolorowego papieru i skleić.
To doskonały pomysł.
Proszę.
Hurra! Co zrobimy teraz?
Weźmiemy kawałek nici i powiesimy na nim naszą ważkę.
Dobrze!
Odetniemy kawałek i położymy go wzdłuż skrzydeł.
No tak, ale, ale po co?
Teraz weźmiemy czyścik i owiniemy go wokół skrzydeł i tułowia.
Aha!
Okręcamy go kilka razy w ten sposób.
<laughs> Dadi, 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 du. Nieźle nam idzie, co?
Zrobione.
Super!
Dzięki temu uzyskaliśmy bardzo ładnie zarysowany tułów naszej ważki. Teraz weźmiemy oba końce nici i mocno je ze sobą zwiążemy.
Uważajcie, żeby nie związać sobie palców. <laughs>
Teraz możemy powiesić naszą ważkę.
Ona jest super! Trabi, dabi, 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 du.
Wyciśniemy trochę kleju na skrzydła.
Klej, klej, klej.
Gotowe.
Tak.
I posypiemy je cekinami.
O! Nie żałuj ich. Jeszcze. Jeszcze! <laughs>
To samo zrobimy z ciałem. Nanosimy klej
Klej, klej, klej.
i posypujemy brokatem.
Tak. Jeszcze. <laughs>
Proszę bardzo. Nasza ważka jest gotowa.
Jej, wygląda świetnie.
Oto kilka innych ważek, które zrobiliśmy.
Wyglądają świetnie. Jej, to było naprawdę niesamowite. Teraz spróbuję zrobić to samodzielnie. To do zobaczenia! Bawcie się dobrze!